Tej strony Bartek i witam was w kolejnym, w pierwszym odcinku z Pięć nocy u Frediego.
Dwa.
Dwa. Już sobie przetrwałem pierwszą noc, ale to nieważne.
Pamiętaj, Bartek, mnie się niczego nie pytasz.
Czemu?
Bo jak się... <laughs>
Co z tego, że nie chciałem usiąść na kanapie? Mangle siedzi na miejscu. Nakręcamy Majka, e, znaczy Maria.
Baj jaki bar.
Dobra, obstawmy, że marionetka to Mario, a Mangli to Maniek. Tu wszyscy siedzą, tu wszyscy siedzą. Jeżeli chcecie następny odcinek z FNAFa dwójki, to piszcie w komentarzach. Podgłośnię trochę muzykę. Jak będzie jumpscare, będzie się głośniej słyszeć.
A Bartek się bardziej wystraszy.
Dokładnie będzie głośny jumpscare. A nie zapomniałem o... o zapomniałem o Mario. Mario, Maniek stoi na miejscu. Dobra, to przecież pierwszy czas będzie nuda. O, już pierwsza.
Chyba...
A no tak, zapomniałem, już nie ma jeden A. Jakie creepy to jest. Teraz czekamy na Toy Boniacza albo przed drzwiami, albo w wentach. Nie, poczekaj, Toy Bonnie chyba tylko w wentach.
Tak, to jest tam będę. Tak ja się domyślę.
Won Freddy. Freddy won. Co? Kto tu był? To Chica. Freddy, wracaj. Wracaj do domu. Maniek. Przepraszam, Mario. Chica, idź stąd.
Idź, Freddy. Balloon Boy?
Fajnie.
O nie, to i Bonnie. Jeszcze Mańka nakręcę. Wyskoczy mi na twarz teraz. No dokładnie, no. Tu, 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 w wędrze nikogo nie ma. Dobra, to, to Chica jest na miejscu. Nakręcamy pupeta.
Próbujemy?
Tu, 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 marnuję sobie latarkę na sam start gry, bardzo mądre. Posiedzimy tu na dupie.
Nie. To się nie nagrało?
X D akurat jak powiedziałeś, co się nie nagrało, to włączyłem ci, to, to wyłączyłem cięcie. Nawet mi się nie masz wyłazić z tego pudła, stary Pacmanie.
Kebab jest groźny. Widzisz, powiedziałem.
Teraz to już za późno.
Co za późno?
Won to Chica. To i Freddy stój na miejscu. Mario, zostaw mnie w spokoju. Ogólnie powiedzcie mi proszę, czy jest jakaś kamera, na której widać Foxy'ego.
Nie. Tylko czasami go widać w zepsutych. Czemu ja się tu mówię?
Albo jesteś fajny. I znasz Fnafika dużo lepiej ode mnie?
E, e.
Tak. Won to i boniacz. Nie lubię cię, to i boniacz. Balon śmieć? Nie ma balon śmiecia. Zostawcie mnie to ja w spokoju. Won balon śmieciu. Foxy won! Wypadł do siebie. Wypraszam sobie, żeby mnie tak atakować.
Może ja się zaatakuję.
Dobra, Foxy poszedł. No i przyszła Chica. Nie chcę dostać jumpscare'a od Chiki, więc masz.
Maniek. Mario mi wyskoczy, prawda? Nie, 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 nie. Mario, nie, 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 nie. Mario, nie wyskakuj. Idź, Mangle. Na Mangle była maska, czy śmieć? Mangle won. To i Freddy.
Ja ci nie będę podpowiadał.
Podpowiedz mi, bo tam, bo ten balon śmieć mi siedzi.
Nie.
Zgaduję, że chomik mi napisze w komentarzach ten, że coś robię, że coś robię źle.
Nie podpowiem ci.
No, poszedł Bonnie, teraz Fox. E, poszedł Freddy, teraz Foxy. Poswiecę ci latarką, dopiero trzecia? Ja już nie mam Fishera.
He, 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 he.
Nie, no mi zaraz Foxy na mordę wyskoczy.
No, no to chyba.
Nie chciałem Chiki, chciałem Foxę.
Boksie?
Foxiaka chciałem. Nie wiem, jeszcze jedna runda spróbujemy. Napiszcie, jakiego FNAFa będziecie chcieli, jak już znudzi mi się nagrywanie dwójki. Jedynkę, czy może...
Gdzie jest pro?
To może trója. Trója to jakie?
Tam jest Springtrap.
Nie, no to słabe jumpscary są.
Cztery?
Jumpscary są słabe.
W czwórce?
No. Na przykład Spink, sp, yy, na przykład Springtrapa podchodzi. Nie, czwórki nie nagrywa.
Boisz się?
Czwórka jest głupia. Nie ma drzwi, których możesz zamknąć.
Są!
Foxy czy może wylecieć sz- z szafy?
Które, które możesz zamknąć.
A ja teraz muszę czekać pół godziny. Nie no, chcę zobaczyć, czy Maniek wyjdzie ze skrzynki. Skończył się czas. I czy Maniek wyjdzie ze skrzynki?
A patrz, ile to jest. Patrz, u, u nas to jest tak kilka y, sekund, minut, co nie?
Ależ ma to... Niebieski ketchup? Dobra, chcę sko-
Niebieski ketchup, ketchup niebieski.
Dobra, chcę, skoczyć, chcę skończyć odcinek na tym, że marionetka mnie zabije, więc już jej nie nakręcamy.
No nie, właśnie zdradziłem wam zakończenie mojego odcinka. Po co tu jesteście? Nie musicie już tego oglądać? Nie no, chcę znowu, chcę, żeby marionetka wyszła znowu dalej. Chcę, żeby już tak dosłownie wisiała. A ja się teraz modlę, żeby nie zabił mnie żaden inny animatronik. Wyszło więcej marionetki. No, czekamy, aż wyjdzie cała marionetka.
Marionetka jest głupia.
W tym, co pierwsze nagrywałem F NAF, jaki to był F NAF, Tymek?
Cztery.
Nie, ten co pierwsze. To, co miałem tak dużo animatroników.
Na F L M C.
A to nie było Ultimate Custom Night?
Tak, to było to.
No, to Ultima- w Ultimate Custom Night było łatwiejsze. Nie było łatwiejsze, ale nie można było ten... Yy, zobaczyć marionetki. Kurde, Toy Chica, nie, marionetka mnie musi zabić. Won Toy Chica. Won Toy Chica, Marion. Won Toy Bonnie. Tyn, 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 tyn. Tego nie słyszycie, ale... Nie, w sumie słyszycie. Zabij mnie już. Marionetka! Szybko, marionet! Marionetka!
Wystraszyłeś się!
Nie masz dowodów.
Podskoczyłeś!
Ała moje uszy.
Na moich oczach podskoczyłeś.
Nie masz dowodów. Ja, ja gram w minigierkę.
Gdzie? Widzowie to widzą?
Tak, widzowie to widzą. Gdzie ja mam iść?
Za marionetką.
Nie, ja pójdę gdzieś indziej. Zje mnie jakiś foksiak czy coś?
Gdzieś do marionetki.
Dobra, gierkę zrobimy w następnym odcinku. Już mi się czas kończy. Nie będę za tobą łaził, gierkę zrobimy w następnym odcinku, okej, pa.
Nie!